Witam, kochani, na czytaniu na nów księżyca w znaku byka, który będzie 11 maja 2021 roku. Dzisiaj troszeczkę inaczej spróbowałam ułożyć dla Was karty. Wyciągnęłam jedną runę, aby sprawdzić, jakie energie płyną w tym nowiu. Wyciągnęłam również z tarota snów trzy karty takiej ogólnej energii. Natomiast siódemka kielichów jest kartą dodatkową. Bardzo chciała się zaznaczyć, wypadła mi w tasowaniu, więc postanowiłam, że ją zostawię. Być może ma tutaj coś do dodania albo do podkreślenia, jakieś nowe informacje. Więc zaczynamy od ogólnych energii na ten nów w byku. I wyciągnęłam z run runę Fehu. Fehu to pierwsza z run w futarku, czyli to numerologiczna jedynka. To początki. To jest runa rozpoczynania jakichś przedsięwzięć, rzeczy, spraw. Runa ognia, runa działania. Cóż jeszcze? Przynosi ona nam obfitość, bogactwo, ale uwaga, nie tylko takie bogactwo materialne, ale również bogactwo duchowe. Każdy z nas posiada w sobie wiele takich duchowych bogactw. Są nimi no chociażby współczucie albo zrozumienie, wybaczanie. To też jest bogactwo. Nie każdy potrafi wybaczać. Runa Fehu mówi również o tym, aby potrafić się tym dzielić, żeby i stan posiadania, i to, co mamy, dobra materialne i te duchowe, żebyśmy nie popadli w taką energię, w takie poczucie stanu posiadania, takie mam, moje, najważniejsze. Runa ta dba o pomnażanie majątku, ale upomina nas, aby to nie stało się naszym głównym celem.
Żebyśmy mieli zawsze świadomość, że to, co mamy, my powinniśmy się tym dzielić, bo to, co dajemy, to również dostajemy. Więc jeżeli podzielimy się naszym majątkiem, naszymi pieniędzmi, być może z innej strony też do nas przyjdą te pieniądze. Jeżeli okażemy komuś współczucie, to jak my będziemy w dołku, to również nam też ktoś może okazać takie współczucie, ktoś nas może pocieszyć, przytulić. Runa Fehu również namawia nas do cierpliwości. To jest runa, która mówi, że będzie ci dane, ale pod warunkiem, że będziesz cierpliwy, systematyczny, że będziesz pracował. No i ważne jest, żebyśmy określili dokładnie, jaki jest nasz cel. Ważne jest wytyczenie sobie tego celu, co chcemy osiągnąć. Bo runa Fehu to urodzaj, to sukces w materii, rozwój duchowy, jakieś spełnienie, nowy początek, jest tu dynamika ogromna, ale my musimy tę runę Fehu ukierunkować, czyli nasze działania muszą być ukierunkowane, inaczej nie mają szansy spełnienia, inaczej może dojść do jakiejś straty czy ograniczeń, poczujemy jakiś zawód, cierpienie. Jeżeli nie będziemy potrafili runy Fehu ukierunkować, jeżeli nie będziemy tej energii wpuszczać w jakiś odpowiedni kanał, którym mamy dojść do jakichś określonych celów, to ta energia może zniszczyć. Ogień jest tak naprawdę, daje i ciepło, i stabilizację, mówi się o ciepło ogniska domowego, ale również może nas sparzyć, może spowodować pożar. My musimy umiejętnie obchodzić się z tak silną energią, jaką ma w sobie Fehu. Ta runa na pewno nie sprzyja ludziom chciwym, czyli my nie możemy właśnie w ten sposób się zachowywać. My musimy próbować energię tej runy pomnażać, rozdzielać. Ona wtedy nam pomaga i w znalezieniu pracy, i w rozpoczynaniu nowych przedsięwzięć. Kieruje nas ku sukcesowi. Pozwala nam po prostu pomyślnie rozpocząć jakieś przedsięwzięcia.
Mamy wtedy poczucie takiego spełnienia, zadowolenia. Sam stan posiadania takiego zadowolenia nam nie da, jeżeli już to na pewno na krótką metę. Musimy myśleć o runie Fehu jako o takim generatorze bardzo silnej energii. My musimy mieć świadomość, że w każdej chwili możemy zmieniać, kształtować swój los, podejmować inne niż dotychczas decyzje. To by się bardzo zgadzało z energią tego nowiu, który do nas przychodzi, bo mówi on o rozpoczynaniu, o nowych początkach. Ten nów zapowiada nam się bardzo konstruktywnie, ponieważ namawia nas do posprzątania, wymiecenia tego, co nam nie służy i zasiania czegoś nowego. Runa Fehu będzie pomagała w tym, żeby te pomysły nasze były w zgodzie z nami, z naszą intuicją, z naszym wnętrzem i żeby szły we właściwym kierunku. Pamiętajmy, że to, co wysyłamy, no, wraca do nas. Wraca do nas wielokrotnie pomnożone, jeżeli dobrze to ukierunkujemy. To tyle ze strony run, tej ogólnej energii. I przechodzę do kart. Mamy tutaj kapłankę, dwójkę mieczy i kielichy. Ósemkę i siódemkę, która nam wypadła. Więc kochani, energia wygląda w ten sposób, taka ogólna tego nowiu, że będziemy podejmować decyzje, będziemy dokonywać wyborów. Dwójka mieczy mówi o tym, że te wybory będą, tutaj może jak nie wiem, czy widzicie dobrze, ta pani ma zasłonięte oczy. To nie znaczy, że ona wyborów dokonuje na ślepo. Nie. Ona decyzję podejmuje w zgodzie ze swoim wnętrzem, w zgodzie ze sobą. O tym mówi również kapłanka. To jest po prostu podejmowanie decyzji, ale po głębokim zastanowieniu, co nam służy, co chcemy osiągnąć. Kapłanka Daje nam takie spojrzenie, nawet czasami, no, mówi o naszej intuicji, ale daje nam takie spojrzenie, że czasami nawet sny, nasza podświadomość w trakcie snów potrafi nas pokierować w jakimś właściwym kierunku, podpowiedzieć, dać wskazówkę. Więc ten nów to nów podejmowania nowych decyzji, planowania przyszłości naszej, czy to w sferze materialnej, czy duchowej, ale w zgodzie z nami. Zastanówcie się, kochani, podczas tego nowiu, co wam służy, co wy chcecie tak naprawdę. Posłuchajcie swojej intuicji. Popatrzcie na to, co wasza podświadomość wam podpowiada. Jeżeli decydujecie się na odejście od czegoś albo na nowe przedsięwzięcie jakieś, zobaczcie, jak wy się z tym czujecie. Zobaczcie, jak wy to odbieracie. Czy to jest w zgodzie z wami, czy to jest wbrew wam. Dwójka mieczy zawsze mówi o podejmowaniu decyzji, o porównywaniu, o takim zestawianiu, co jest dla mnie lepsze, o weryfikowaniu słuszności tego, o czym myślimy, tak? Zastanawiamy się, czy ta droga będzie lepsza, czy tamta, w którą stronę pójść. Ale nie odwracajmy wzroku od tego, co jest naprawdę ważne, tylko zamknijmy oczy i skupmy się na tym, co my chcemy. Czego my chcemy, czego pragniemy, jakie są nasze marzenia. Pomyślmy sobie, jak tak przychodzi nam do głowy taki pierwszy pomysł. Czasami tak jest, że no, coś chcecie, nie wiem, jakąś nową rzecz w życiu zrobić dla siebie, czy w związku z pracą, czy w związku z jakimiś przyjemnościami, emocjami takimi, czy nie wiem, jakiś wyjazd wakacyjny i planujecie taką rzecz. To po tym, jak przyjdzie wam do głowy ten pierwszy pomysł, ta pierwsza inspiracja jakaś, to co się z wami dzieje? Najczęściej jest to takie wow, Ale będzie fajnie. No super pomysł. To jest naprawdę to. Ale potem przychodzi ten etap wprowadzania w życie, ten etap realizacji tego planu i wy z tej dwójki, gdzie mieliście świetne pomysły, nawet jeżeli ich było więcej niż jeden, tak? Nie był to jeden pomysł, wy wchodzicie w takie stany wahań, a nie wiem, no, a może nie do końca to przemyślałem. Zastanówcie się. Jeżeli macie jakiś zamysł, coś chcecie zrobić, otworzyć, zdziałać i to w pierwszej fazie do was przyszło i jeszcze bez zastanowienia w zasadzie pomyśleliście o tym, to była radość, to był fan z tego, tak? Potem przychodzi chłodna kalkulacja, potem do głosu dochodzi świadomość i mówi, a, ale to się nie uda, a w tym jesteś słaby, a tu może coś tam nie wyjdzie, a to nieprzygotowany jesteś, a inni są lepiej przygotowani. Nie, kochani. Ten nów mówi, posłuchajcie swojego głosu wewnętrznego, tej pierwszej myśli. Jeśli coś wam przyszło do głowy, to znaczy, że to wyszło od was, z waszego wnętrza, ze środka. To znaczy, że to jest wasze. A jak to jest wasze, jak to jest w zgodzie z wami, to to się musi udać. Nie chceniem, nie chceniem. Tutaj wracamy do runy fechu. Działaniem, ukierunkowanym działaniem. Czyli jeśli coś przychodzi do nas, słuchamy, co my na to, staramy się nie wyjść z tej fazy zadowolenia z tego pomysłu, jaki genialny pomysł, tak? I potem wprowadzamy kroki. Nów w znaku byka, byk jest znakiem powolnym, cierpliwym, ale konsekwentnym. I takie powinny być nasze działania podczas tego nowiu. To nam te małe kroczki, które będziemy wykonywać w kierunku naszego celu, będą nam, kochani, przynosiły entuzjazm, bo takie małe sukcesiki, które po drodze gdzieś będą dorzucane jak kamyczki do tego naszego dużego sukcesu, o którym marzymy, do tego naszego spełnienia, one, kochani, będą nam dodawały skrzydeł. One będą nas uskrzydlały, one będą mówiły, jesteś na dobrej drodze. Tak, to jest ta droga. I teraz uwaga, przechodzimy do kielichów. Ósemka kielichów mówi, że wy porzucacie coś, co już wam nie służy. Coś, co nie jest korzystne dla was.
Wasza intuicja wam podpowiada, że to, co dotychczas osiągnęliście, macie wokół siebie, nie przynosi wam satysfakcji, więc po co w tym trwać? Oczywiście no, przynosi to również niepokój, no bo wiadomo, że jak zostawiamy to, co znamy, to mamy takie poczucie lęku, bo nie wiemy, co przed nami, tak? Ale mamy jednocześnie przekonanie i pewność, że to, co jest, na pewno nie jest już dobre dla nas, więc nie możemy w tym trwać. Wy w tym nowiu już tę pewność osiągniecie. Wy w tym nowiu postanowicie, kochani, zrobić porządki. Nów nas do tego namawia. I tutaj wypadła również siódemka kielichów. To jest taka karta, gdzie jesteśmy bardzo niezdecydowani. To jest karta, gdzie mamy mnóstwo opcji do wyboru. I zobaczcie, jak to się pięknie ułożyło. Ona nam się chciała pokazać w energii tego nowiu. Ona nam pokazuje, że odchodzimy od ósemki kielichów. Ósemki. Tu jest więcej nawet niż tu. I my to zostawiamy. Dlaczego? Bo to nie nasze. Nie służy nam. To już przestało dla nas mieć wartość, przestało nas budować, przestało nas rozwijać. Idziemy po coś nowego. Księżyc mówi o tym, że my nie wiemy jeszcze, ale czujemy intuicyjnie, że musimy to zostawić, postąpić krok do przodu, żeby coś w naszym życiu ruszyło do przodu. Bo tu jest stagnacja, tu się już nic nie zmienia w tej ósemce. A tu proszę, siódemka, tyle możliwości, tyle dróg, tyle możliwości do wyboru, tak? Możemy z tego skorzystać, możemy po prostu pójść każdą z nich. Możemy wybrać jedną. Nie musimy się decydować na wszystko, bo jak będziemy stali i zastanawiali się, którą drogę wybrać, możemy żadnej nie wybrać z tych. No i wtedy będzie frustracja, przygnębienie. Ale słuchajcie swojej intuicji i podejmujcie decyzję. No. Cóż mogę dodać? Większość przecież tak naprawdę, drodzy moi, większość naszych decyzji, które w życiu swoim podejmujemy, podejmujemy je intuicyjnie tak naprawdę. Możemy no, czasami podejmować decyzje w taki sposób, że skalkulujemy coś na chłodno, tak?
Ale chłodna kalkulacja ma się nijak do nas. Ona nam może na jakiś czas przynieść efekty. Ten nów nas namawia, żebyśmy działali skrupulatnie, krok za krokiem, konsekwentnie, nie wahali się, nie zastanawiali się już, dokonali wyboru w zgodzie i w oparciu o swoją intuicję i poszli do przodu. Zostawili za sobą ludzi, sprawy, rzeczy, miejsca, które nam nie służą, bo zobaczcie, ile opcji jest przed wami, ile możliwości. Myślę, że ten nów pomoże nam wszystkim po prostu powymiatać spod dywanu stare śmieci, które kiedyś na prędce tam poutykaliśmy, zrobić porządki, skupić się na tym, co jest dla nas dobre, czego my tak naprawdę od życia chcemy i postąpić chociaż jeden maleńki krok w tym kierunku. Chciałabym, żebyśmy wszyscy mieli taką możliwość w tym nowiu pójścia w tę stronę, która jest naprawdę w zgodzie z naszym wnętrzem. Tego Wam i sobie życzę. Za chwilkę zrobię czytanie krótkie dla każdego znaku zodiaku. Oczywiście opis będzie czasówka na dole filmu.